Say something that will make my day. 'Cause these memories of her
Witajcie, drogie światusy.
Dzień dobry.
Dzisiaj znowu będziemy gadać o czymś, co nam, jak to się mówi, że na język niesie? Ślina na język nosi?
No, to ci ślina na język przyniesie.
Dlaczego tak się mówi?
No nie wiem. Dlaczego się mówi machać, czy tam mielić ozorem na przykład?
Chyba jęzorem.
Jęzorem, ozorem.
No dobrze.
Czemu w ogóle są idiomy? Na co to komu potrzebne?
Nie wiem, może pozwalają nam w jakiś sposób wyrazić myśli, których nie potrafilibyśmy inaczej wyrazić.
No widzisz.
No nie wiem, spróbuj powiedzieć, że mówić, co ci ślina na język przyniesie, w taki bardziej bezpośredni i mniej obrazowy sposób.
Mm, mówić to, co właśnie myślę, co mnie właśnie poruszyło, zdenerwowało, albo...
Trudno, prawda?
No tak, dlatego łatwiej powiedzieć, że nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, niż tłumaczyć, że no to już się nie wróci i tak dalej, nie?
Mhm. A ty lubisz używać idiomów?
Zależy.
A jaki jest twój ulubiony?
Nie wiem. Nie myślałam nigdy, nie robiłam sobie rankingu.
Aha.
A ty masz ulubiony?
Nie wiem, jakbyśmy się przygotowali do tego odcinka, to pewnie byśmy sobie coś tam wymyślili. Ale to nie jest w ogóle temat, o którym chcieliśmy się rozmawiać.
Tak, dzisiaj się Edwin zdenerwował.
Tak, zdenerwowałem się od kilku dni, jestem zdenerwowany.
No matko.
I to nie jest coś, co zrobiło mi dzień. Ja w ogóle nawet nie wiem, jak, jak ugryźć to, ale spróbujmy tak opisać, bo mamy taką klientkę, taką randomową z internetu. Mamy ich dużo. I bardzo się uczepiła, że musi dostać fakturę w wersji papierowej.
Mhm. A domyślnie faktury są wysyłane mailem.
No,
No chyba, że ktoś przy, tuż przy jakby składaniu zamówienia tam napisze w uwagach. Nie wiem, na przykład na Allegro jest tam taka opcja uwagi do sprzedającego. Wie, wielu, tak.
no w każdym sklepie, no.
I wtedy poproszę papierową fakturę do tego. No to nie ma problemu. Można dosłać. Ale wysłać osobno już, jak już paczka poszła, no to to wiązałoby się no, z pójściem na pocztę, a Poczta Polska, no... No poza tym, że można iść tam kupić, nie wiem, książki z tortami cios, siostry Anastazji i krzyżem i jakimś tam jeszcze obrazkiem z papieżem, no to, to się stoi długo w kolejkach i się płaci za te znaczki i cały interes robi się taki mało opłacalny, nie?
I, i wiesz co, i może od drugiej strony, bo generalnie jakby ktoś jak chce fakturę papierową, to spoko, bo musi Obecnie trzeba jakby wyrazić zgodę na fakturę papierową i, i nie trzeba przyjąć. Tylko że jeżeli ty z automatu przyjmiesz tę fakturę i jest okej, no to to jest jakbyś przyjęła. No i w pewnym sensie prawo jest po stronie tej klientki, że chce fakturę papierową, to sobie ją dostanie. Tylko zastanawia mnie, bo ona argumentuje to tym, że takie ma procedury w firmie, że jej firma nie pozwala przyjmować faktur elektronicznych. I w ogóle tak się zastanawiam, dlaczego w tym dwudziestym pierwszym wieku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy to już wszystko jest tak zorganizowane, tak utrudniać sobie życie. Po co?
No, ile papieru się marnuje.
Wiesz, myślę, że to jest taki bardziej temat, który warto omówić. Dlaczego tak trzeba utrudniać sobie życie? Bo można ten dokument wydrukować i
I zanieść tej księgowej, czy komuś tam, kto się tym zajmuje.
no tak, tak.
I nie musi to iść pocztą ileś dni i nie trzeba stać tam w kolejkach i to wysyłać. Ja nie wiem, ja na przykład wciąż są firmy, które dostajemy fakturę elektroniczną, a za kilka dni przychodzi druga po- pocztą. Ja nie wiem po co.
No dokładnie, zwłaszcza, że jeżeli ją dostaliśmy elektronicznie, to już nie potrzebujemy papierowej, bo musimy zaksięgować tą, co dostaliśmy pierwszą, więc po co w ogóle marnować środki na to?
Tak, zwłaszcza, że, tak, zwłaszcza, że Edwin tak cudownie wymyślił taki system, że te, co są na przykład w dokumencie P D F, to one w ogóle nie ma potrzeby ich drukować, tylko są tak super księgowane.
I ona jeszcze przychodzi poleconym.
Nie, nie wiem, czy tu mogę zdradzać szczegóły, jak to robisz.
Ale co masz na myśli?
No to, że są wgrywane na dysk, potem do systemu księgowego, już nie trzeba ich nawet drukować nigdzie.
A, tak, i one się zapisują odpowiednio, że się tam odczytuje treść z tej faktury i tak dalej.
Więc nie dość, że nie, papieru się nie marnuje, no to też jeszcze po co marnować te środki na, na pocztę, no chyba, że ktoś ma po prostu na zbyciu.
No tak, wiesz, generalnie jeżeli masz regulamin zakupów, to ty, tam no jest taka informacja zawarta, że wyrażasz zgodę, akceptując regulamin sklepu, to przy zakupach to wyrażasz zgodę na to, że otrzymasz fakturę w wersji elektronicznej i to jest twoja zgoda. I wiesz, moglibyśmy się dochodzić z taką klientką i z jednej strony mam takie poczucie wewnętrzne, że fajnie by było kogoś ustawić, kto próbuje mi tam mówić, że ja chcę przestępstwo popełnić, a, ale ustawić i pokazać, że w sumie brawo tutaj po mojej stronie.
Przestępstwo, że twierdzisz, że faktura wysłana na maila jest też okej.
No troszkę tak, tak, ale ona tam napisała, że to według ich, według ich wewnętrznych reguł w firmie to jest przestępstwo.
A według naszych wewnętrznych reguł chodzenie na pocztę to przestępstwo.
Tak, chodzenie na pocztę to przestępstwo. Bo na poczcie się marnuje czas, obsługa jest tak zbiurokratyzowana w taki chory sposób, że w ogóle nie korzystamy z usług Poczty Polskiej, mimo że byłoby to czasem wygodne dla klientów, natomiast nadawanie paczek przez nas jest tak czasochłonne, tak nieopłacalne, że zrezygnowaliśmy z tego. No powiedz.
No mam pomysł na następny odcinek. Mi się skojarzyło ze słowem poczta.
Ale to, to teraz nie mów, zapamiętaj.
Nie, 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 nie zapamiętam wszystko, ci potem powiemy sobie.
Dobra, no zapamiętaj, bo tak, to co, to co w ogóle powiedziałem, że taka trochę z jednej strony jest myśl, żeby kogoś ustawić i pokazać, że hej, trochę się tam, paniusiu, rozpędziłaś, ale z drugiej strony szkoda mi czasu na to, żeby te trzy czy cztery złote, mimo że stracę, no bo tak mamy wyliczone, ona zamówiła coś za trzydzieści złotych, prawda?
Mhm.
Więc jakby tutaj to jest no, bardzo duży procent tego zarobku, ponieważ gdyby napisała, że chce fakturę przed złożeniem zamówienia i byłoby to w uwagach, to byśmy to wrzucili. Natomiast ona napisała, że chce fakturę, że paczka została wysłana. I to jest coś takiego, że po co sobie tak utrudniać życie? Wiesz, gdyby ona ten dokument normalnie wydrukowała i wyjazd drukarki i, i ta księgowa by księgowała, to on, wiesz, nie różniłby się niczym od tego, że my go wydrukowaliśmy, włożyliśmy do, do pudełka.
Mhm.
On nie jest podpisany, on nie jest podstemplowany, bo nie ma już od dziesięciu lat obowiązku czegoś takiego. Choć niektórzy...
Ale może w ich firmie jest księgowa, która ona sobie tak wymyśliła.
No
Przecież wiesz, jak to jest z niektórymi.
tak, i, i wiesz, najlepsze będzie, że wyślemy ten dokument i nie będzie podpisu i ktoś nam będzie mówił, że mamy im wysłać dokument podpisany, co jest, wiesz, to, to jest chore.
Ale nie ma podpisu.
Natomiast, wiesz, wyślemy go za pomocą takiej usługi, nie, że nie będziemy chodzić na pocztę, tylko wgrywasz P D F a i tam się to automatycznie drukuje i poczta już to zaniesie, więc ja, ja nadal nie popełnię grzechu pójścia na Pocztę Polską.
Mhm. Okej. Ja tylko tu chciałam dodać, że mimo wszystko jest jedna, było, przynajmniej była zaleta poczty. Był taki moment, że planery były wysyłane nie tylko przez kurierów takich, nie wiem, jak na przykład D P D, ale też przez Pocztę Polską. I wtedy to było śmieszne, bo na przykład mój tata brał taki wózeczek i, i, i było tych, nie wiem, paczek z trzydzieści i szedł z nimi na pocztę, ale te paczki przychodziły po prostu pięknie, w takim sensie, że nawet jak był jakiś zwrot, bo ktoś nie odebrał, to one po prostu były jakby, nie wiem, jakby je nosili na, na, na rękach jak bobasa. A paczki, które są czasem przez inne firmy kurierskie dostarczane, no to znaczy generalnie no różnie bywa, nie?
Różnie bywa. Najgorzej, najgorzej do tej pory było z G L S-em. Oni tak paczki, które przynajmniej my mieliśmy z nimi do czynienia, albo te, które do nas dochodzą, to w najgorszym stanie były. No ale, no, ale wróćmy do tego utrudniania sobie życia, bo ja już z nią wymieniłem tam ze trzy maile, żeby, wiesz, bardzo mi korciło, żeby być niemiłym, ale no nie mogę być niemiły, <laughs> bo jestem przecież bardzo miły. Ale
Ale to sobie pomyślałeś, to twoje.
tak, co sobie pomyślałem, to moje, tylko tak się zastanawiam, po co sobie tak życie utrudniać. Ludzie naprawdę mają czas na to, żeby to życie sobie Nie wiem, nie, nie mogą zająć się pracą, tylko będą teraz tu ze mną mailować.
Edwin, ja ci powiem, o co chodzi.
Straszne to jest.
Najprawdopodobniej tam jest ktoś, kto robił coś przez ileś lat, tak, i nie zauważył, że się przepisy zmieniły i tak ma być nadal, a poza tym jakby sobie uprościła lub uprościł księgowy lub księgowa życie, no to by się okazało, że ma, nie ma wcale tak dużo roboty.
Wiesz, bardzo, bardzo chore to w ogóle jest, ponieważ ja bym mógł odmówić wystawienia, jakby zrealizowania tej usługi. Powiedzieć, że albo bierzesz fakturę elektroniczną, albo ci nie wyświadczymy usługi. Więc to jest, tak przepisy są głupio skonstruowane, że, że moglibyśmy się dochodzić i doszlibyśmy do sytuacji, że ona nie zamówi, ona będzie niezadowolona, ale na przykład dla nas to jest problematyczne mimo wszystko wysyłanie tego dokumentu, więc mógłbym z tego zrezygnować. No trochę chore.
No.
Jeszcze ktoś operuje na bardzo dużej ilości papieru, drukuje to, ktoś to musi później sprawdzać. Zwłaszcza, że my już jej fakturę wysłaliśmy i ona ją zakwestionowała, ale ponieważ ją dostała, to musi zaksięgować elektroniczną, a nie papierową. Puf, znowu. No, no dobrze, ale yy, widzisz, porozmawialiśmy sobie o utrudnianiu życia.
No i chyba w tym wszystkim jeszcze chodzi o to, że nawet jeśli już w sensie <laughs> chodzi o to, że czasem zastanawiasz się, czy naprawdę warto kogoś usadzić. Tak jak ja, ja mam często tak z komentarzami na YouTubie, coś tam, wiesz, uruchamia się, coś tam pisze i ja tak już chcę odpisać, ale tak szkoda czasu, nie? Szkoda w ogóle czasu na wykłócanie się. Oczywiście nie zawsze, nie zawsze mam taką postawę. Czasem jestem wkurzona na Edwina i, i po prostu jeszcze do tego dochodzi jakiś komentarz.
A, czyli to przeze mnie. Tak, na pewno.
Oczywiście wszystko jest przez ciebie. Nie, no po prostu życie denerwuje i potem jeszcze jest ten komentarz na przykład, coś tam i to jest ta kropka nad i i wtedy zazwyczaj niestety brakuje mi tego spokoju i nie jestem już jak Jedi, tylko się, się wściekam. Ale zazwyczaj staram się olać te komentarze i w takim przypadku też jest właśnie taka dobra, już dobra, odżałuję te trzy złote i daj mi babo spokój, nie?
Mhm. Tak, nie dochodź się, ustawimy tylko w systemie, żeby już więcej nie mogła zamówić.
<laughs>
No, ale wiesz co, w ogóle ja taką metodę stosuję nie tylko w komentarzach na YouTubie, gdzie się z hejtem spotykamy, ale też na przykład w pracy, jak czasami, wiadomo, na, masz kontakty z ludźmi, to nie z każdym tam zaiskrzy tak, jak powinno być. I stosuję coś takiego, że ja na przykład piszę taki komentarz, piszę takiego maila, w którym pojechał komuś, a potem to kasuję. Ale w głowie już mam taki, no tak to wygląda, jakbym ja to już wysłał, już powiedział, co chciałem, a potem już mogę spokojnie z kimś rozmawiać.
Ale to jest bardzo ciekawy pomysł dla wszystkich, bo właśnie to też widzimy na, na YouTubach generalnie, nie tylko u nas, ale wszędzie.
Mhm.
Ktoś na przykład, nie wiem, ogląda jakiś film i go to porusza, nie wiem, bardzo ekscytuje, albo w dobrym, albo w negatywnym sensie i już tam paluszki świeżą, już czuje ten taki haj, taki przypływ emocji, już tam napisze, dlaczego coś tam zrobiłaś, albo dlaczego to, albo tamto. Mm, I napisz, ale nie wysyłaj.
Tak, i skasuj i potem powiesz, bardzo fajny film, dziękuję za to, za waszą pracę.
No.
Ktoś ma poczucie, no bo wiesz, ja tam napisałem sobie już parę razy, tak, tak, napisałem maila, to już nie jest pierwszy, bo już dwa razy skasowałem to, co chciałem wysłać.
No widziałam. O, to cię bardzo nosiło.
No bardzo mnie nosiło, w ogóle zaburzyło to mój zen w ostatnich trzech dniach, bo, bo dla mnie to jest tak niezrozumiała postawa. No, ale...
Ale wiesz co, ludzie często mają niezrozumiałe postawy, ale znaczy ja teraz, mnie to tak nie rusza, więc teraz jestem ta mądrzejsza, ale w drugą stronę jest, jak ja się na przykład o coś wściekam i czepiam i ty mówisz, dlaczego tym się, tym się przejmujesz, to tak, bo się przejmuję, kurde, nie?
Mhm.
No.
No. No więc ten pytanie, czy według was warto iść w zaparte i choć się nie ma racji, to, to kogoś próbować, no jak to powiedzieć, ustawić? Czy, czy warto odpuszczać? Czy,
W sensie ty masz rację, a ta osoba nie ma racji.
no na przykład, czy, czy wy tak robicie, drodzy słuchacze, że ach, nawet jak wiecie, że jest jakaś szansa, że nie macie racji, to będziecie szli w zaparte i do końca i komuś będziecie udowadniać, bo będzie po waszemu? Czy, czy lepiej odpuścić, czasem stracić i, i tyle.
Ja to tak odpuszczam, że nawet się profilaktycznie przyznaję do czegoś, co nie zrobiłam czasem, jak się wściekasz. Na przykład kto, kto źle papier toaletowy powiesił. I dziewczyny, nie, to nie ja, to nie ja. Ja mówię, dobra, to ja, chociaż to nie byłam ja, ale po prostu, żeby się sprawa <laughs> rozwiązała.
I zobacz, i teraz ktoś, kto słucha, to sobie pomyśli, to Edwin to jest jakiś tam narwaniec, mówi, jak mają wieszać papier toaletowy.
No tak. <laughs>
Nie, to w ogóle jest zupełnie o czym innym, ponieważ to nie jest jak wieszać papier, tylko po prostu wieszać papier, a nie rzucać go na podłogę.
No.
I o to w tym wszystkim tak, kładę.
Ja nie rzucam.
Kładę jak po prostu położę się na podłodze.
Nie, chodzi mi o to, że jak wiesz, dzieciaki nie pamiętają, to ja mówię, dobra, zrobiłam, daj, podniosę, czy, czy coś tam. Chodzi o to, że odpuszczam do tego stopnia.
Aha. A. I teraz mnie zachęcasz do tego, że powinienem nawet w takich rzeczach odpuszczać jak ten papier toaletowy.
Nie. To znaczy, ty miałeś, w ogóle zanim usiedliśmy do tego, miałeś taki pomysł, żeby nagrać o moich wadach.
O tym chyba nagramy, bo teraz mnie trochę zdenerwowałaś.
To ja na przykład wiem, że, że, że twoje, twoja taka brak umiejętności odpuszczania i skupiania się na, już mnie wyciszy zaraz, tak? Na, na drobnostkach, no tak, to jest coś, nad czym można by pracować.
Dobrze, zakończmy ten odcinek. Nikogo nie interesują moje wady.
Say something
Na pewno interesują twoje.
No nie wiem.
Ale.
Ja się swoich wad nie wstydzę. Ja wiem, kim jestem.
Ha, ja też się nie wstydzę i o tym porozmawiamy w następnym odcinku.
Nie, porozmawiam o czym innym.
No to może w następnym jeszcze porozmawiamy, bo, bo nagramy po prostu.
cut me deep.
Mamy nadzieję, że zrobiliśmy wam dzień dzisiejszym odcinkiem w jakiś sposób i podzielicie się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. A dzisiaj się z wami żegnamy. Wyciszam Sarę i do usłyszenia już wkrótce.
Oh, where did she go? Oh, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa.